Wśród słów, które Jezus wypowiada w Ewangelii, mamy trochę takich, które odbieramy jako trudne. Bywa, że są trudne, ponieważ ich nie rozumiemy, nie wiemy do końca, o co Jezusowi chodzi, albo jak to, co On mówi, przełożyć na nasze życie. A nawet gdy już rozumiemy i wiemy, czego od nas oczekuje, do czego nas zaprasza, jak chce, byśmy postępowali, żyli, zachowywali się, to trudność polega na tym, żeby teraz właśnie wprowadzić to w życie i zacząć tak żyć. Próbujemy, staramy się, ale często nie wychodzi, bo jest to trudna nauka, trudne słowo, trudne wymagania. W tej dzisiejszej Ewangelii mamy takie trudne słowo. Gdy Jezus mówi nam, żeby być prawdziwie Jego uczniem, prawdziwym Jego uczniem to jest ten, kto bierze swój krzyż, czyli te trudne doświadczenia, jakie w życiu się pojawiają, cierpienia, problemy, trudności. Jako uczniowie Chrystusa nie buntujemy się w tych momentach, nie wypominamy Panu Bogu, nie lamentujemy, tylko cierpliwie mierzymy się z nimi. Bierzemy swój krzyż, tak jak to zrobił Jezus, biorąc krzyż i idąc na Golgotę. Tak samo Jezus mówi, żebyśmy zapierali się siebie, czyli mówili sobie nie. Mówili sobie nie, kiedy mamy na coś ochotę, a na przykład to nie jest dobre. Mówili sobie nie, kiedy mamy jakiś pomysł na życie, jakieś swoje marzenia, a akurat Bóg oczekuje od nas czegoś innego. I nas zaprasza, byśmy wtedy my powiedzieli sobie nie. No a nieraz byśmy chcieli właśnie tak, chcielibyśmy iść w tym kierunku, nie? No jest to trudne wtedy. Ale mamy dzisiaj jedno takie zdanie Jezusa w tej Ewangelii, odnośnie którego myślę, że, i to myślę, że mogę tak powiedzieć ogólnie i się nie pomylę za bardzo, że moglibyśmy powiedzieć, że jesteśmy mistrzami, jeśli chodzi o ich zachowanie. Że po prostu mistrz, wysoki poziom. Naprawdę nie mamy żadnych problemów, żadnych trudności, żeby to słowo wprowadzić w życie. I przychodzi nam wręcz automatycznie, spontanicznie.
To jest to zdanie, które Jezus powiedział do uczniów. Zaraz po tym, jak Piotr powiedział w imieniu pozostałych, że Ty, Jezu, jesteś Mesjaszem. I co wtedy mówi im Jezus? Wtedy surowo im przekazał, żeby nikomu o nim nie mówili. Surowo im przekazał, żeby nikomu o nim nie mówili. Chyba nie mamy z tym problemu. Nie wiem, czy jest ktoś wśród nas taki, że po prostu nie może się powstrzymać, żeby mówić o Jezusie. Ma takie pragnienie nieodparte, że przy każdej nadarzającej się okazji po prostu by mówił o Panu Jezusie. Kogo spotka na chodniku w sklepie, słuchaj, i Pan Jezus jest taki i taki, chodź do Niego. No chyba nie, chyba nie. Żeby się o tym przekonać, czy faktycznie tak jest, że po prostu to przykazanie Jezusa mamy opanowane do perfekcji, pomyśl, kiedy po raz ostatni porozmawiałeś z kimś o Jezusie, albo jeszcze prościej. Kiedy w rozmowie z kimś, z drugim człowiekiem wypowiedziałeś imię Jezus? Od razu mówię, że to nie chodzi o coś takiego o Jezu albo Jezus Maria, które często nam się zdarzy wypowiadać, ale bynajmniej nie myślimy wtedy świadomie o Panu Jezusie, żeby komuś o nim powiedzieć, tylko bardziej traktujemy jako przecinek w zdaniu albo zamiennik bardziej niecenzuralnych słów. Natomiast chodzi o taką sytuację i też nie w czasie modlitwy, bo w czasie modlitwy myślę, że to nie mamy problemu, tak jak jestem na indywidualnej modlitwie, żeby wypowiedzieć imię Pana Jezusa, czy jak jesteśmy w kościele. Ale w takich normalnych rozmowach poza kościołem, jak jesteś z bliskimi w domu, jesteś w sklepie, widzisz kogoś na ulicy. Kiedy po raz ostatni wypowiedziałeś imię Jezus? Wczoraj, w ciągu minionego tygodnia, w ostatnim miesiącu, może w minionym roku. A może trzeba jeszcze pokopać głębiej, pokopać głębiej. Być może w tym kopaniu się dziś dojdziemy lata wstecz, jeszcze jak dzieci były małe i mówiłaś im o Bozi. Przychodząc do kościoła pokazywałeś na krzyż, że to jest Pan Jezus. Być może no to był ten ostatni czas, kiedy o Panu Jezusie już im powiedzieli. Nie mylę się chyba dużo, nie? Ufam, że wyczuwacie dużą ironię w tym, co teraz mówię. Bo taki mam cel.
Owszem, ja te słowa zacytowałem tak, jak one brzmią, ja ich nie przekręciłem, nie wymyśliłem. Rzeczywiście tak Jezus powiedział. I to jest zapisane w Ewangelii Świętego Marka w 8 rozdziale, w tym fragmencie, który czytamy dzisiaj. Jezus powiedział, surowo im przykazał swoim uczniom, to jest też ciekawe, nie? To surowo im przekazał, żeby, no to jest było dla niego w tym momencie ważne i naprawdę upomina, żeby nikomu o nim nie mówili. Zgadza się, ale musimy złapać kontekst, w jakim te słowa padły. To był początek działalności Pana Jezusa, kiedy ludzie zaczęli Go poznawać, zachwycać się tym, co czyni, co mówi. Apostołowie dzięki światłu Bożemu, i sam Jezus mówi Piotrowi, że to nie, sam na to nie wpadł, tylko mu Bóg to objawił, dostrzegli w Jezusie Mesjasza, że to jest Mesjasz, ten, którego Bóg im zapowiadał, że przyjdzie. Jezus im mówi, nie mówcie, mimo że wy o tym wiecie, nie mówcie tego ludziom. Dlaczego? Ponieważ Jezus zdawał sobie sprawę, że kiedy ludzie słyszą słowo Mesjasz, to od razu im się wtkrywa w głowie lampka i o, On nas wybawi spod okupacji Rzymian. Przecież Mesjasz jak ma przyjść, to on zaprowadzi Królestwo Izraela, które rozszerzy się na cały świat. Jerozolima będzie centrum świata. I oni od razu mieli takie wyobrażenia. Żeby to potwierdzić, nie musimy szukać daleko, bo w tej samej Ewangelii mamy reakcję Piotra, bo kiedy Jezus zaczyna mówić uczniom, słuchajcie, ale jak pójdziemy do Jerozolimy, to tam nie będzie wcale kolorowo, bo starsi arcykapłani, uczeni w prawie doprowadzą do mojej śmierci. Zostanę tam zabity. No to wtedy Piotr mówi, nie, nie, Panie Jezu, co ty gadasz? Przecież ty jesteś Mesjasz, tak? No ty masz misję do zrobienia. Ty masz zaprowadzić swoje królestwo, a ty nam jakieś śmierci opowiadasz. Zresztą też w tej samej Ewangelii uczniowie w pewnym momencie pytają, Panie, a kiedy wreszcie przywrócisz królestwo Izraela? Albo też w innym momencie dwóch spośród uczniów, Jan i Jakub, kombinują, no w jaki sposób w tym królestwie Pana Jezusa być kimś, zasiadać, gdzieś tam, mieć pierwsze miejsca i posyłają swoją mamę, żeby w ich imieniu ugrała to dla nich. Poprosiła, żeby Jan i Jakub, moi synowie, byli po twojej prawej, lewej stronie. Takie mieli myślenie i oni wcale się nie różnili od tego, jak myśleli Żydzi wtedy o Mesjaszu. Dlatego Jezus nie chce, żeby to się rozchodziło, bo nie takim Mesjaszem On jest.
On ma misję od Boga, ale inną. I dopiero kiedy faktycznie w Jerozolimie dokonała się Jego męka, Jego śmierć i kiedy uczniowie mogli zobaczyć, o co faktycznie Jezusowi chodzi, to kiedy przychodzi do nich po zmartwychwstaniu, to wcale nie wypowiada tych samych słów. Słuchajcie, siedźcie tutaj zamknięci, nie wyruszajcie się stąd, nikomu o mnie nie mówcie ani słowem. Buzię na kłódkę, nie znaliście mnie. Tylko mówi zupełnie odwrotnie, mówi idźcie na cały świat i czyńcie uczniów spośród wszystkich narodów. Żeby uczynić kogoś uczniem Jezusa, kto Jezusa nie zna, to trzeba zacząć o Nim mówić, opowiadać. I uczniowie faktycznie poszli, nie tylko ograniczyli się do tego, żeby chodzić po Palestynie, po miastach żydowskich i tam opowiadać o Panu Jezusie, licząc, że już jakaś tam informacja o Nim docierała, ale przecież rozeszli się dalej. Byli w Koryncie, byli w Atenach, nawet Paweł czy Piotr później w Rzymie. A ci ludzie tam nie mieli bladego pojęcia o tym, że był ktoś taki jak Jezus. Znaczy jakiś tam Jezus był, bo to było imię powszechnie stosowane w Izraelu, ale że Jezus Chrystus, Boży Syn, nagle przyszedł na świat. Dzisiaj mamy tak, że coś się podzieje na drugim kontynencie ważnego, to my w ciągu paru minut już o tym wiemy, no ale to był inny świat, inne czasy. Dlatego kiedy uczniowie szli do tych różnych miejscowości oddalonych od Palestyny, no to zaczynali opowiadać o Jezusie. Słuchajcie, był ktoś taki jak Jezus. Ale nie był zwykłym człowiekiem. Był człowiekiem, ale nie był zwykłym, bo był też Bogiem, który przyszedł na świat, ażeby nas uratować, aby nas zbawić. On umarł na krzyżu w Jerozolimie, został umęczony, ale umarł za nasze grzechy. I nie pozostał w grobie, ale zmartwychwstał, bo Bóg go wskrzesił jako Pana Władcy, by nam wszystkim dać odkupienie. I tak apostołowie zaczynali głosić i rozpowiadać dobrą nowinę Ewangelii o Jezusie Chrystusie. I tego Jezus oczekuje od każdego swojego ucznia. Jeśli nosisz imię chrześcijanina, czy tego, który należy do Chrystusa, zostałeś ochrzczony w Jego imię, to Jezus oczekuje od ciebie, że będziesz o Nim mówił, będziesz się Nim dzielił, będziesz pomagał innym poznać Jezusa, spotkać się z Nim, stać się Jego uczniem. Mamy z tym duże problemy, oj, bardzo duże. Do kościoła przyjść jeszcze jesteśmy jakoś w stanie się ogarnąć i się tego nauczyć. Żeby pomodlić się codziennie, jeszcze jesteśmy, damy radę. Ale żeby mówić innym o Jezusie poza kontekstem Kościoła, mszy świętej, wypowiadać to imię wobec innych, Przychodzi nam trudno z różnych powodów. Nieraz się wstydzimy. Chcemy wybiegać przed szereg, a co oni sobie od nas pomyślą, a to obciach, przyznawać się do wiary teraz, do Kościoła. Może czujesz się niekompetentna, niekompetentny, boisz się, jak wejdziesz na te tematy, to cię zagnie argumentem, nie będziesz umieć odpowiedzieć, no i taki ze mnie wyjdzie ewangelizator, to nie będzie potrafił wyjaśnić, powiedzieć, uzasadnić tego, w co wierzy. Z różnych powodów nie mówimy o Jezusie. Dlatego w naszej parafii chcemy dać nam wszystkim do ręki narzędzie, które pomoże nam docierać z dobrą nowiną o Panu Jezusie do innych ludzi. Nie jest to nowe narzędzie, bo ono pojawiło się już w tej parafii już jakiś czas temu, jeszcze przed pandemią, przez kilka lat. Pandemia trochę nas wystopowała, ale teraz chcemy wrócić. Mam na myśli Alphę. Alphę, kurs Alpha, taki cykl spotkań, który jest świetnym narzędziem do tego, żeby pomagać ludziom zbliżać się do Pana Jezusa, poznawać Pana Jezusa, odkryć Go w swoim życiu. O tym, czym jest Alfa, na czym ona polega, o swoim doświadczeniu przeżycia Alfy, świadectwo. Teraz podzielą się z nami Kasia i Krzysztof. Posłuchajmy.
Pokój i dobro. Chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić na najbliższą edycję kursu Alpha. Jest to cykl 10 spotkań, które są przygodą z Bogiem, pozwalają pogłębić swoją wiarę, porozmawiać o niej z innymi albo w ogóle ją odnaleźć. I tutaj to słowo spotkań jest użyte celowo, bo to nie chodzi o wykłady, to nie chodzi o takie suche zdobywanie wiedzy, tylko właśnie takie spotkanie Boga w drugim człowieku. Na kurs może przyjść każdy, niezależnie od wieku, od młodzieży po osoby, które tego doświadczenia życiowego swojego mają już bardzo dużo. Ja osobiście kurs Alpha przeszłam mając około 20 lat. Na tym samym kursie w tym samym roku była moja mama. I myślę, że dla nas obu był to kurs owocny. Ja przechodziłam ten kurs z perspektywy osoby, która była blisko z wiarą, ponieważ od dzieciństwa chodziłam na różne wspólnoty, ale przychodzą na niego również osoby, które nie są blisko z Kościołem i chcą dopiero tego Boga poznać. I myślę, że każdy z nas jest w stanie na tym kursie znaleźć coś dla siebie, zobaczyć Boga, zobaczyć, odkryć tą cząstkę, której brakowało. Właśnie w tych rozmowach, jak widzimy perspektywę drugiego człowieka, kiedy mamy możliwość porozmawiać, czego raczej nie robimy codziennie, tak jak brat mówił, Jest to coś, co pomaga nam pogłębić takie i zrozumieć siebie nawzajem. Na tych spotkaniach wspólnie się uczymy i śmiejemy, bo zależy nam na tym, żeby przebiegały one w radosnej atmosferze, więc śmiech, dobry humor są jak najbardziej ważnym elementem tego kursu, co nie znaczy, że jeżeli ktoś jest smutny, to nie ma przychodzić. Jak najbardziej zapraszamy. Na każdym spotkaniu również przygotowujemy coś pysznego do jedzenia. I te wspólne posiłki pomagają w stworzeniu takiej miłej atmosfery i dają okazję do poznawania się i nawiązywania relacji czy przyjaźni. Jest to taki właśnie czas na samym początku, kiedy możemy porozmawiać tak naturalnie, tak jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni, z osobami, które gromadzą się w tym samym celu. Nie muszą być to rozmowy o Bogu, jakby mogą być to takie nasze zwyczajne, prywatne rozmowy. Staramy się również pomagać sobie nawzajem we wszystkim, w czym możemy. Podczas spotkań można zapytać o wszystko, ale też nie ma konieczności zabierania głosu. Jeżeli nie chcesz, nie musisz się wypowiadać, ponieważ wszystko na tym kursie odbywa się w wolności. Więc zapraszamy, przyjdź raz i zobacz, czy ci się spodoba. Osoby, które dotychczas uczestniczyły w takim kursie, zazwyczaj twierdzą, że był on owocny i że udział w nim był dobrą decyzją, a niektórzy nawet mówią, że jedną z najlepszych w ich życiu, więc wydaje się naprawdę, że warto. I tutaj takie informacje bardziej szczegółowe. Zaczynamy 2 października w środę o 18:30 w kawiarence Wieczernik, czyli z drugiej strony kościoła na salkach na dole. Kurs jest bezpłatny, jednak chęć uczestnictwa prosimy zgłaszać w zakrystii, ewentualnie telefonicznie lub przez formularz internetowy. Szczegóły będą znajdowały się również w zaproszeniach drukowanych, które będą rozdawane przy wyjściu z kościoła i tutaj Krzysztof będzie stał z tymi zaproszeniami. I pomyślcie, czy nie chcielibyście przekazać takiego zaproszenia komuś ze swoich bliskich lub znajomych, ponieważ to zaproszenie nie jest tylko dla was, dla tych osób, które są dzisiaj tutaj w kościele, ale zapraszamy naprawdę wszystkich. Więc mam nadzieję, że do zobaczenia. Z Bogiem.
Chciałbym podkreślić, wyróżnić drukowanymi literami, opatrzyć wykrzyknikami to, co Kasia powiedziała na koniec, że Alfa jest dla wszystkich. Dlatego to zaproszenie najpierw kierujemy do was, którzy trwacie przy Panu Bogu, spotykacie się z Nim, znacie Go i Alfa daje możliwość pogłębienia swojej więzi z Panem Bogiem, wejścia może na jeszcze wyższy level tej relacji z Nim. Ale Alfa jest też także dla tych, którzy słabo wierzą, którzy się chwieją, którzy mają może problemy z praktykowaniem swojej wiary, ale także dla tych, którzy nie wierzą w ogóle, albo już drogę do Pana Boga zagubiły dawno.
I tu liczymy na was. Ci ludzie nie usłyszą tych informacji, jakie my teraz mówimy. Nie wejdą na naszą stronę internetową, żeby zobaczyć, co tam w kościele, jakie ogłoszenia były. Nie wejdą na naszego Facebooka, bo ich to zupełnie nie interesuje, nie obchodzi. I to jest przestrzeń dla ciebie, właśnie okazja do tego, żeby przyprowadzić kogoś do Pana Jezusa. Nie musisz głosić wielkiej katechezy tej osoby, tylko wziąć zaproszenie dzisiaj od Krzysztofa albo od Kasi i z tym zaproszeniem podejść do kogoś bliskiego, członka twojej rodziny. Może twoje dziecko ma problemy z wiarą, może twój mąż, może jakaś ciotka, wujek, może twoja sąsiadka, kolega z pracy. Są dla ciebie osoby ważne, zależy ci na nich. Chciałbyś się przyprowadzić do Pana Boga, żeby Go poznały, bo wiele ci to daje. Nie wiesz, jak to zrobić. Tu mamy konkretne narzędzie. Zaproś Go. Daj zaproszenie. Najlepsze efekty takie zaproszenie ma miejsce wtedy, kiedy samemu z tą osobą się przyjdzie. No wiecie, dać komuś zaproszenie, słuchaj, tu jest taka rzecz w kościele, no i ogłaszali, jak tam pójdziesz, to cię nawrócą. No to wiecie, tak jaki jest potem efekt. To zaproszenie ląduje w koszu i nikt się w ogóle tym nie przejmie. Ale jak zaprosisz kogoś, by przed tobą, tak, słuchaj, jest takie wydarzenie, jest szansa, żeby porozmawiać, pomyśleć o tym, co jest ważne w życiu, może pójdziemy razem, to łatwiej się ośmielić takiej osobie, kiedy wie, że nie pójdzie w nowe miejsce, nie będzie sam, ale przynajmniej tę jedną osobę ciebie będzie znać. Dlatego liczymy na tą waszą inicjatywę, byście znaleźli osoby, które macie w swoim środowisku, otoczeniu, które można by zaprosić, z którymi można by przyjść. Jeszcze jedna ważna informacja. Przychodząc na Alfę, nie jedzcie w domu kolacji, bo kolację zjemy razem. To spotkanie rozpoczyna się posiłkiem, kolacją, bardzo dobrą. Tutaj bardzo, bardzo dobre są kolacje na Alfach. Dlaczego? Bo chcemy ten czas przeżyć w bardzo przyjemnej, miłej, domowej atmosferze. Bo to jest najlepszy kontekst do tego, by słuchać o Jezusie i o Ewangelii. Przecież jak czytamy Ewangelię, to bardzo dużą część tego, co Pan Jezus nauczał, to się działo gdzie, kiedy? Owszem, w synagodze też, w domu modlitwy. Ale chyba jeszcze więcej działo się w domach, na ucztach. Przy jedzeniu, jak jedli, pili i w międzyczasie Jezus coś też mówił. I Alfa właśnie to wykorzystuje, tą metodę, którą stosował Pan Jezus.
Dostajemy szansę, dostajemy metodę, dostajemy narzędzie bardzo konkretne, którego nie musimy wymyślać, nie musimy stawać na głowie, żeby wreszcie <laughs> móc się przełamać i choćby w taki sposób powiedzieć komuś Pan Jezusie, podprowadzić go do Niego. Skorzystajmy z tej możliwości, z tej opcji i bądźmy narzędziami, poprzez które Pan Jezus może docierać do ludzi, którzy są wśród nas, pośród nas, ważni, bliscy nam, by pomóc Jemu dotrzeć do ich serc, bo o to przede wszystkim chodzi. Pan Bóg szuka w każdym sercu szczeliny, najmniejszej przestrzeni otwartości, by móc do nas dotrzeć. Możemy Mu w tym pomagać.